Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Państwa na spotkanie z książką Co się dzieje w lesie z serii W Misiowym Lesie. W Misiowym Lesie jest serią autorstwa Racheli Piercey i Frei Hartas. Są to książeczki o bohaterach, których możemy spotkać w lesie, czyli o zwierzakach. Mamy tutaj całe mnóstwo różnorodnych bohaterów typu miś, sowa, wiewiórka, lis i tak dalej. Ta opowieść toczy się wokół misia. Widzimy, widzimy, co po kolei dzieje się w poszczególnych porach roku, ale nie tylko, bo miś zabiera nas w świat bliski także dzieciom. Mamy tu poruszone problemy szkoły, tego, co, kto chodzi do szkoły i widzimy całą piękną różnorodność zwierzaków. Każdy jest tutaj dobry w czymś innym. Tak samo jest w przypadku przedstawień czy olimpiady. Każdy ma inny talent i to jest piękne. I tu jest pokazane, że to jest, ta odmienność jest piękna, bo każdy z nas powinien być inny, e, utalentowany w innych e, dziedzinach e, i akceptować to, że inni mają e, odmienne talenty. E, cała publikacja jednak e, to e, jej sekret tkwi w bogatych ilustracjach. Mamy tutaj śliczne ilustracje autorstwa Frei Hartas, e, która e, zabiera nas w świat e, bohaterów. E, są to ilustracje pokazujące, jak wygląda życie przez, z perspektywy właśnie tych utworów. E, I tutaj mamy całe mnóstwo poleceń do wykonania. Przy czym na początku z przedszkolakami pracujemy tak, że zaczynamy lekturę od oglądania ilustracji. Od tego, żeby od przyglądania się poszczególnym zwierzętom, opowiadania o tym, co robią, w jaki sposób, jak się nazywają. Kiedy już nasze pociechy doskonale będą wiedzia- znały wszystkich bohaterów, będą widziały, że określone zwierzęta na tej ilustracji robią coś określonego, to wtedy możemy przejść właśnie do tych zadań. Na każdej stronie jest w innym miejscu zada- są zadania, ale są, są na każdej stronie, takiej podwójnej rozkładówce i dzięki temu będziemy mogli rozwijać koncentrację i słownictwo naszych pociech. A przy okazji będziemy zabierać w świat różnorodnych problemów bliskich dzieci. A na samym końcu dowiemy się, jakie zmiany zachodzą w przyrodzie i autorzy, to znaczy się tłumaczy, tłumaczka poleca nam całe mnóstwo lektur. Polecam i do zobaczenia.